Tomasz Rudnicki. Jest taka miłość. Jest taka miłość, co biegnie boso już o poranku. Jest taka miłość, co mieni się barwami tęczy w kroplach rosy. Jest taka miłość, co lśni w promieniach słońca. Jest taka miłość, co płynie po błękitnym niebie. Jest taka miłość, co daje nadzieję. Jest taka miłość, co tańczy w objęciach wiatru. Jest taka miłość, co spada z nieba ciepłym deszczem. Jest taka miłość, co ukrywa się w kroplach uczuć. Ta miłość ma na imię Wena. Ona bardzo często jest kobietą.